Siema, z tej strony GryzaQ i Kloce, a w tym odcinku otworzę sobie tą paczkę, która mi właśnie przed chwilą przyszła i wam pokażę, co jest w środku. Jest ona oczywiście związana z klockami Lego, więc ja tutaj nacinam taśmę i pokazuję, co tam się znajduje. Może ja tylko zmienię kadr i za chwilę wam pokażę. Ok, paczka już opróżniona i pokażę wam dwie rzeczy. No, mogę to powiedzieć, dwa zestawy, które zamówiłem. Nie są one aż tak wielkie, ale no, mi się takie małe zestawy też podobają, więc może zacznę od pierwszego zestawu. Jest to motocykl Jaya smoczego, złotego, Boże, złotego smoczego Jaya motocykl. Ten właśnie należy. Mamy tutaj motocykl i dwie dobre figurki. Z tyłu, z tyłu również mamy pokazany obrazek. Jest tutaj jeszcze taki mały pająk. Numer zestawu to siedem jeden siedem sześć osiem i jego recenzja będzie na kanale. I teraz drugim zestawem. On też jest z Ninjago, ale on jest z tej nowej fali. No i już wam go pokazuję. Jest to starcie mechów Lloyda i tych szkieletowych łotrów. To jest z tej serii Evo. Numer zestawu siedem siedem jeden siedem osiem jeden. Chciałem zdobyć właśnie tego szkieletowego złodzieja i to jest najtańszy zestaw, by go zdobyć. Można oczywiście na, na sztuki, ale ja wolałem z-, zakupić zestaw. Jest tu też złoty Lloyd, nie prezentuje się tak źle. Tutaj w tym zestawie możemy robić ewolucję z podstawowego mecha do tego bardzo ulepszonego, ale to i tak każdy pewnie zbuduje za pierwszym razem. Podsumowując, w paczce znaleźliśmy dwa zestawy z Lego Ninjago, Które naprawdę mi się podobają, a ich recenzję możecie na moim kanale GryzaQ i Kloce wyczekiwać już niedługo. Ja Wam bardzo dziękuję za ten odcinek i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale GryzaQ i Kloce. Siema!